Witajcie gorąco na kanale Zrób to sam. W dzisiejszym filmiku wypróbujemy silikonową foremkę w kształcie Gwiazdy Śmierci z Gwiezdnych Wojen. Pewnie niektórzy z Was widzieli już filmik, w którym wypełniłam tę foremkę galaretką i wyszła nam zielona galaretkowa kulka. No i wtedy obiecałam, że użyję foremki jeszcze raz, żeby zrobić z niej kostkę lodu. Nie będzie to jednak zwykła kostka, bo mam tutaj barwnik spożywczy w kolorze czarnym. Dodam trochę barwnika do wody i mam nadzieję, że uzyskam szarawe zabarwienie, dzięki któremu moja kostka lodu będzie wyglądała jak prawdziwa Gwiazda Śmierci. Teraz nakładam troszkę barwnika na drewnianą szpatułkę. Oj, niestety wyszedł nam ciemno-niebieski, a ja liczyłam na szary. No ale trudno, spróbuję tak czy siak coś z tego zrobić, nie mam wyjścia. Tak właśnie wygląda odcień, który teraz mamy. Niestety jest bardziej niebieski niż szary. Miałam nadzieję, że uzyskam coś bardziej szarego. No ale trzeba się będzie zadowolić tym, co mamy. Teraz tutaj jest nasza foremka, którą niektórzy z Was pewnie znają. Ma grube ścianki, żeby całość się trzymała dobrze razem i żeby nic nie wypłynęło. Przy mojej próbie z galaretką foremka była absolutnie szczelna. To jest taka mała zatyczka, dzięki której jest jeszcze szczelniej. Tutaj jest oczywiście laser Gwiazdy Śmierci. W środku foremka jest zupełnie okrągła, nie ma tu żadnej płaskiej podstawki, płaska jest tylko tutaj na zewnątrz. Tak więc nasza kostka lodu będzie zupełnie okrągła i teraz po prostu wleję wodę od góry przez tę dziurkę. Pojemnik już jest szczelnie wypełniony aż po górny brzeg. Tutaj widzicie szarawy płyn. Teraz zaniosę foremkę do zamrażalnika i zostawię na noc, żeby woda naprawdę solidnie zamarzła. Tak wygląda nasza Gwiazda Śmierci, to znaczy foremka, po nocy w zamrażalniku. Niestety, jak widzicie, tutaj troszkę się wysunęło, ponieważ woda zamarzając zmienia objętość, co zresztą wiecie. Zdejmuję górną część. Jak widzieliście, woda była niebieskawa, a nie szara. Tutaj wyraźnie widać linie odciśnięte przez foremkę.
I teraz zdejmę dolną część. Troszeczkę nam tutaj nie chce zejść, ciężko schodzi. No i widzicie, ta część wyszła całkiem ładnie, całkiem fajnie. W każdym razie widać tutaj laser wyraźnie i jeszcze lepiej linię. Położę na talerzyku na chwilę. W tym miejscu zatyczki troszeczkę wypłynęła woda, no i przez dziurkę na górze również. Ale generalnie całkiem mi się podoba. Mam nadzieję, że Wam również się podobało, mimo że wyszła bardziej zielonkawo-niebieska niż właściwie szara. No i na pewno chętnie wykorzystam tę foremkę do zrobienia jeszcze jakiegoś filmiku. No i co? I to by było na tyle. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Jeśli się Wam podobało, bądź macie jakieś inne sugestie, inne propozycje i rady, piszcie wszystko w komentarzach. Zapraszam do subskrybowania naszego kanału, na którym znajdziecie mnóstwo świetnych pomysłów na rzeczy, które można zrobić samemu. I do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się, cześć!